No, mów, bo pękniesz.
Co się potem stało z Thompsonem?
Nie wiem. Już nigdy nie pracowaliśmy razem.
Może dlatego, że spuściłeś mu wpierdol, bo chciałeś się na kimś wyżyć.
Od początku chciał wykorzystać historię Alt. To, że Arasaka ją wypłaszczyła, było dla niego jak jebany prezent. Kurwa, sam by ją załatwił, żeby tylko mieć lepszy materiał.
Ale był z ciebie kawał skurwysyna.
O co ci, kurwa, chodzi?
O Alt. Zawsze tak ją traktowałeś?
Alt? Kurwa, chyba oglądaliśmy dwa różne filmy. Rozpierdoliłem przecież cały Arasaka Tower, żeby ją kurwa ratować.
Właśnie zastanawiam się dlaczego, skoro dopiero co powiedziałeś jej, że nic was nie łączy i masz ją w dupie.
Kurwa, a nie pamiętasz, co ona mówiła? Mogła po prostu odejść, ale nie. Musiała mnie jeszcze zgnoić.
A nie pomyślałeś, że ona mogła mieć rację?
Nie, myślę, że chciała mną manipulować.
A to przecież twoja działka.
O co ci kurwa chodzi?
Jak patrzyłeś na siebie z dystansu po tych wszystkich latach, nic ci nie zaświtało?
Nie, ale mam teraz déjà vu. Jesteś tak samo uparty jak ona. Naprawdę nie wiem, po jakiego chuja wafla to drążysz.
Bo podobno masz zamiar znowu spotkać się z Alt i prosić ją o pomoc. I to już nie będzie tylko twoja sprawa, Johnny. Mogłeś mi powiedzieć wcześniej o Alt.
A co by to zmieniło? I tak nie wiedziałem, jak ją znaleźć. I ty też nie.
Może byłoby mi trochę łatwiej, gdybym w ogóle wiedział, kogo szukamy. Jakim cudem Alt ma nam pomóc? Widziałem, jak zginęła.
Ona nie umarła. Udało jej się. Uciekła.
No, dla mnie to wyglądało...
Przeniosła się do sieci.
Wciskasz mi kit. Słyszałem już sporo historyjek o genialnych netrunnerach, którym się to udało. Ale jakoś nie sądziłem, że kolejną usłyszę od ciebie.
Nie musisz mi wierzyć, dopóki robisz dokładnie to, co mówię.
Kiedy się o tym dowiedziałeś?
Alt trochę później nawiązała ze mną kontakt.
No, i co powiedziała?
Że jest uwięziona w sieci Arasaki, ale nie mogą jej skrzywdzić. I że nie powinienem już jej więcej szukać.
Ale dlaczego?
Poprosiła mnie, żebym ten jeden raz odpuścił. Bo przecież dość już zginęło ludzi na darmo.
I co zrobiłeś?
Na początek zorganizowałem dwa ładunki termonuklearne.
I wróciłeś do Arasaka Tower. A Rogue znowu poszła z tobą.
Dobrze jej płaciłem.
Sam powiedziałeś, że była najlepsza. Mogła przebierać w zleceniach. Ale z jakiegoś powodu pracowała dla Rocker Boya z życzeniem śmierci, który ciągle zbierał łomot od Arasaki.
To były inne czasy. Wtedy najemnicy nie sprzedawali się korporacjom. Wystarczyło krzyknąć, że idziemy dojebać Arasace i wszyscy mieli mokro w gaciach. Rogue też.
Skąd wiesz, że Alt jeszcze istnieje? Minęło 50 lat, a ty siedziałeś zabutelkowany w Mikoshi. Mógł ją dopaść Netwatch albo Arasaka.
Próbowali. Ale nigdy dotąd nie mieli do czynienia z wolną SI, która wie, jak myśli człowiek. Kiedy szukali jej na orbicie w kryształowym pałacu, ona już była daleko i budowała miasto duchów dla Kang Tao.
Voodoo Boys wierzą, że Alt jest teraz za Blackwallem.
Tam, gdzie nikt nie może jej dosięgnąć.
I Brigitte jest gotowa przedrzeć się na drugą stronę, byle tylko nawiązać z nią kontakt.
Trochę cię to przerasta, co?
Tylko chwilę.
W jakim stanie jest konstrukt?
Ocalało wystarczająco dużo danych, by przekonać Alt, że jest autentyczny.
A co to niby znaczy? Dla mnie to trwało trochę dłużej niż chwilę. Zdążyłem zobaczyć spory kawałek życia Johnny'ego. I Alt.
To mogło się zdarzyć. Dane dotyczące Alt wiążą się ze szczególnie silnym śladem pamięciowym konstruktu. Wspomnienia musiały wywołać intensywną odpowiedź emocjonalną rzutowaną na twoją świadomość.
Rzeczywiście, emocji było sporo. Udało się?
Tak. Wyodrębniliśmy odpowiedni fragment engramu Silverhanda. Jesteśmy gotowi do nawiązania kontaktu z Alt. Musimy zejść głębiej.
Dalej nie ma już żadnych granic. Poza Blackwallem. Niewielu udało się przedrzeć na drugą stronę, ale nikt stamtąd nie wrócił. Ona będzie pierwsza.
Czyli tak naprawdę nie wiecie, co jest po drugiej stronie.
Ale niedługo się przekonamy.
Te kształty, które widzę.
To dzikie SI. Szukają przejścia.
Ja wywiązałem się z umowy. Teraz twoja kolej. Zanim przejdziecie przez Blackwall, usuń konstrukt Johnny'ego.
To nie my przejdziemy przez Blackwall. Ty przeniesiesz kod na drugą stronę.
Kurwa, mogłem się domyślić. Nigdy nie zamierzałaś mi pomóc.
Teraz to już nie ma znaczenia. Doprowadzisz to wszystko do końca.
Okej. W tej chwili chyba nie bardzo mam inne wyjście.
Idź!
Jak mam przejść na drugą stronę? Brigitte? Alt?
Johnny, nie możesz tu zostać.
Alt Cunningham.
Alt? Co się dzieje?
Tu porozmawiamy.
Spokojnie, ja z nią pogadam.
Johnny,
Skoro przekroczyłaś Blackwall, żeby się ze mną spotkać, to znaczy, że między nami wszystko w porządku.
rozpoznałam kod twojego engramu. Nie wiem, po co tu jesteś.
Żeby dać ci szansę odwdzięczyć się za uwolnienie z Arasaka Tower. V, to jest Alt. Najlepsza netrunnerka w Night City. Alt, to jest V. Musisz uratować mu życie.
Co zrobiłaś z Brigitte? Ona żyje, prawda?
Tak, ale nie jest teraz potrzebna. Czego chcesz?
Jaką cenę będę musiał zapłacić za uratowanie życia?
Propaganda Netwatchu odnosi skutki. Wydaje ci się, że jestem demonem, z którym podpiszesz pakt?
Nie mam pojęcia, kim jesteś. Wiem trochę o tym, kim byłaś. I że Johnny był dla ciebie ważny. Ale ze mną nie masz nic wspólnego. Dlatego pytam o cenę.
Nie mogę ci pomóc.
Nie możesz czy nie chcesz?
Mogłabym spróbować, ale nie mam dostępu do tak zaawansowanej technologii.
To ciekawe. Brigitte mówiła, że sama mogłaby mi pomóc.
Voodoo Boys cię oszukali.
Dlaczego nie jestem zdziwiony? No dobra, a Mikoshi jest dostatecznie zaawansowane dla ciebie?
Gdybym mogła dostać się do Mikoshi, już dawno przestałoby istnieć.
W takim razie deal wygląda tak. My wpuścimy cię do Mikoshi, a ty pomożesz Vi. Umowa stoi?
Najlepsza netrunnerka w Night City nie umie się włamać do Mikoshi?
Dobrze mnie tam znają. Mikoshi jest obudowane czarnym lodem, dedykowanym specjalnie dla mnie.
Coś jak pasiak szyty na miarę.
A ja nigdy więcej nie dam się tam zamknąć.
Co konkretnie możesz dla mnie zrobić?
Jeśli użyję Soul Killera z Mikoshi, staniesz się konstruktem i będę mogła rozłączyć twoją sieć neuralną i Johnny'ego. Później wgram twój engram z powrotem do ciała.
To znaczy, że mnie uratujesz, ale po drodze umrę?
Twoja świadomość zostanie zapisana w formie danych, a cała reszta przestanie istnieć.
Jaka reszta?
Dusza. To nie ja nazwałam mój program Soul Killerem, ale o to właśnie chodzi.
Kurwa, nawet nie chcę słuchać tych bzdur. Vi przecież wróci do swojego ciała, tak? Nic się nie zmieni.
Wszystko się zmieni. I sam dobrze o tym wiesz.
To znaczy, że mnie Jaka reszta?
Dusza.
Kurwa, Vi
Wszystko się...
Okej.
Jak zamierzasz dostać się do Mikoshi?
W sieci. Stworzyła się w sieci. My z kolei stawiamy na czynnik. Załatwimy ci to wejście do Mikoshi.
Johnny trochę się... Wiem, że niezbyt mu ufasz, ale daję ci słowo. Znajdziemy taką drogę do Mikoshi, żeby cię nie narazić.
Mam wrażenie, że ja i czynnik ludzki mamy jednak coś wspólnego.
Zgadzasz się?
Tak. Jeśli znajdziecie dojście do Mikoshi, przygotuję program, który pozwoli poruszać się w ich sieci.
Kiedy będę już gotowy, jak mam się z tobą skontaktować?
To adres BBS, przez który możesz bezpiecznie ze mną rozmawiać.
A co z Voodoo Boys?
Pozwolą wam odejść. To część naszej umowy.
A więc jednak wyszedłeś z tego żywy.
Na pewno nie dzięki tobie.
Nie bierz tego wszystkiego tak osobiście. Chodziło nam tylko o konstrukt Silverhanda. Ty wplątałeś się w to przypadkiem.
I dlatego postanowiliście mnie oszukać? Czy może tak robicie interesy? I z Alt też spróbujesz?
Będziesz mnie teraz pouczać?
Szkoda czasu. Na szczęście nie muszę mieć z wami już nic wspólnego.
W takim razie możesz się wynosić.